Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto wielki dzień, doniosła chwila, bo oto na wasze smartfony, komputery, telewizory czy inne smart lodówki wjeżdża z dawna wyczekiwany pierwszy odcinek naszej najnowszej przygody Schalke 04 Gelsenkirchen. Projektu, który wygrał w naszym wielkim głosowaniu na pierwszą karierę w najnowszej odsłonie Football Managera 2022. A więc startujemy. No dobra, powoli, bo się zagalopowałem. Zanim ruszymy dalej, to jeszcze kilka kwestii technicznych. A więc jak skonfigurujemy sobie nasz świat gry. Oczywiście oprócz trzech szczebli rozgrywkowych w samych Niemczech odpalamy cztery największe ligi Europy, a więc angielską, francuską, hiszpańską i włoską z ich drugimi ligami. Oprócz tego aktywujemy najważniejsze ligi w Austrii, Belgii, Czechach, Holandii, Polsce, Rosji i Turcji. Celowo pominąłem tutaj ligę portugalską jako niewątpliwie bardzo mocną, ale z punktu widzenia gry w Bundeslidze mało chyba interesującą. Transfery w pierwszym oknie transferowym oczywiście zablokowane dla wprowadzenia większego realizmu. No i dodatkowo zablokowana możliwość korzystania z edytora FM. Rozmiar bazy danych oczywiście duży, dodatkowo w Europie odhaczamy piłkarzy o reputacji krajowej, dzięki czemu będziemy mogli się cieszyć pełnymi składami zespołów z Europy Wschodniej, np. Sparta Praga, Steaua Bukareszt czy inne Dynamo Zagrzeb, a także na przykład ze Skandynawii, jak choćby JFK Göteborg, Rosenborg czy inne jakieś tam HJK Helsinki. No dobra, sprawy techniczne wydaje się, że mamy za sobą, tak więc czas najwyższy przejść do sedna tematu. Przenosimy się zatem do Gelsenkirchen, miasta położonego w północnej Nadrenii Westfalii, mającego prawie 260 tysięcy ludzi. To właśnie w tym dawnym górniczym mieście urodzili się tak znani piłkarze jak bramkarz Manuel Neuer, Mesut Özil czy Ilkay Gündogan. No i już jesteśmy w domu Schalke Gelsenkirchen, a więc na stadionie Veltins Arena, który od 2005 roku przyjął nazwę Arena auf Schalke. Ten jeden z najnowocześniejszych stadionów świata może pomieścić prawie 62 tysiące kibiców, a został wybudowany, taka ciekawostka, za prawie 360 milionów marek. Jeszcze wtedy marek. Jak się zapewne domyślacie, ale co ja właściwie mówię, przecież to w gruncie rzeczy już było od dawna pewne. Po niedawnych burzliwych obradach na walnym zgromadzeniu w siedzibie klubu w Gelsenkirchen prezes i członkowie zarządu ostatecznie wycofali się z propozycji obsadzenia na stanowisku menedżera osobą Hugo Stiglitza. Zarząd klubu przekonał się zresztą nie po raz pierwszy, jak wielką siłą są kibice tego klubu, którzy otwarcie zagrozili bojkotem rozgrywek na stadionie Arena auf Schalke, brakiem dopingu i tego typu tam historiami. I równocześnie wysunęli kandydaturę swojego człowieka, ulubieńca trybun, fantastycznego eksperta piłkarskiego, bywalca salonów, ale i wiejskich dyskotek, miłośnika pięknych kobiet, co prawda na bakier będącego z przepisami ruchu drogowego, ale na to wszystko można przymknąć oko. Bo przecież mówimy tutaj o prawdziwym menedżerze z krwi i kości, a kto nim jest?
No wszyscy już chyba dobrze wiemy, to pan Tomasz Hajto, urodzony 16 października 72 w Makowie Podhalańskim, a więc prawdziwy góral, kocha Schalke i wszystko by oddał dla tego klubu. Dla większego realizmu nie będziemy obdarowywać pana Tomka dwudziestkami w tych kluczowych umiejętnościach, a wyzerujemy na przykład te odpowiadające za trening bramkarzy. Zresztą występując całą swoją karierę na pozycji obrońcy, mógł coś tam podpatrzyć grę bramkarzy. Dlatego też reasumując, przydzielimy mu domyślny styl prowadzenia zespołu motywator. No i w końcu nadszedł ten dzień, na który czekali wszyscy kibice Schalke. Ich ulubieniec Tomasz Hajto przejmuje stery w zespole. Wszyscy teraz po cichu liczą, że dzięki niemu właśnie Die Königsblauen wstaną z kolan i odrodzą się jak Feniks z popiołów. Prezes Axel Hefer osobiście powitał naszego Tomka i podkreślił, jak bardzo jest szczęśliwy, że ktoś tak oddany temu klubowi będzie teraz menedżerem tego zespołu. No i mamy taki wstępny raport o zespole, najlepsza jedenastka w ustawieniu takim 3-5-2, ale to jeszcze scheda po poprzednim menedżerze. Kluczowy gracz Salif Sane, kapitan Dany Laca. No i mamy już cele na nadchodzący sezon. Sprawa wydaje się być prosta. Obowiązkowy awans do pierwszej Bundesligi. Jeśli chodzi o Puchar Niemiec, te rozgrywki są traktowane raczej marginalnie. No i oczywiście mamy nie przekraczać budżetu płacowego. Dlaczego? Chyba o tym wszyscy już wiemy, ale o tym będzie jeszcze później. No co za przepiękny obrazek. Tomek Hajto wraca na swoje stare śmieci, do swojego ukochanego klubu po tak długich latach. Przecież odszedł z niego w 2004 roku, kiedy zakończył grę dla Schalke. W barwach Die Königsblauen zaliczył ponad 100 występów i strzelił 6 goli. No to jest osiągnięcie. A teraz wraca w wielkim stylu. Oczywiście największym rywalem drużyny Schalke jest ich bliski sąsiad, a więc Borussia Dortmund, a mecze między tymi zespołami to wielkie derby Zagłębia Ruhry. Jest jeszcze rywalizacja z Rot-Weiss Essen, ale to już taka marginalna. Natomiast największą wartością tego klubu, zresztą o której już wcześniej kiedyś wspominałem, to są kibice. 44 tysiące karnetów to jest olbrzymia siła tego klubu. A tutaj taka mała ciekawostka, jak może pamiętamy, albo i też nie, w wersji beta prognoza mediów była 15 miejsce, teraz jest już pierwsze. Natomiast ta reputacja krajowa czterogwiazdkowa to jest naprawdę ewenement na skalę europejską. Chyba nie ma drugiego takiego zespołu na drugim szczeblu rozgrywkowym o takiej reputacji. Schalke dysponuje ultranowoczesnym 62-tysięcznym stadionem Veltins Arena. Zarówno baza treningowa, jak i obiekty młodzieżowe są doskonałe. Klub dysponuje dobrym systemem szkolenia młodzieży, a także dobrą siatką wyszukiwania juniorów. Sukcesy Die Königsblauen lepiej wyglądają na tej infografice niż są w rzeczywistości, bo te 7 tytułów mistrzowskich to są zamierzchłe czasy. Ostatni mistrz w 58 roku, a więc naprawdę umówmy się. W czasach, nazwijmy je nowożytnych, największym sukcesem jest oczywiście ten Puchar UEFA zdobyty w 1997 roku. No i w końcu dochodzimy do sedna, a więc do finansów klubu, a konkretnie do jego zadłużenia. Jak widzimy, bilans ogółem jest na poziomie minus 64 miliony euro. Budżet płacowy nie dość, że już jest niski, bo zamyka się w kwocie niecałe 1,5 miliona euro, no to już trzeszczy w szwach. Ale prawdziwą truskawką na torcie, jak mawia nasz Tomek, to jest zadłużenie netto klubu, które wynosi na dzień dzisiejszy prawie 254 miliony euro. No to jest nieprawdopodobna suma. Jest w tym wszystkim jakieś światełko w tunelu, bo z samych strojów, a więc rozumiem, że reklama Gazpromu, mamy co sezon 20 milionów euro. Poza tym ze stadionu 6,5 i składki członkowskie niecałe dwie bańki. Jak na tak duży klub jak Schalke, ta rozbuchana wielkość sztabu szkoleniowego wydaje się być usprawiedliwiona, ale jednak biorąc pod uwagę, że klub gra w drugiej lidze, no to już niekoniecznie. No to zobaczmy w takim razie tych najważniejszych. Osobisty asystent naszego Tomka, Mike Buskens. Całkiem niezły fachowiec, kierowanie zespołem 16, jest w porządku gość. Koordynator pionu juniorskiego Matthias Schöber. Praca z juniorami 20, no tu facet zaimponował, ale już ocena potencjału czy umiejętności piłkarzy średnio. Naprawdę solidny trener bramkarzy, 60-letni już Holender Will Kort, czy jak go się tam czyta. Dyrektor do spraw sportowych Rowan Schroeder, no proszę, jakie parametry, a więc można dobrze wyglądać? Można. Główny scout André Hechelman, no i też właściwie człowiek zna się na swojej robocie. Kierownik do spraw wypożyczeń Geralda Samoa, parametry słabe, ale wypadało o nim wspomnieć, bo to w końcu legenda Schalke, a także 43-krotny reprezentant Niemiec. No i oczywiście jego nie mogło zabraknąć. Tomasz Wałtoch, asystent zespołu rezerw, wielki przyjaciel naszego menedżera Tomka Hajty. Wspólnie grali w Schalke, wspólnie grali w reprezentacji Polski. Już w pierwszy dzień po przyjeździe naszego menedżera, naszego Tomka do klubu, obaj panowie rzucili się sobie w ramiona, a później przy pilsnerze do białego rana wspominali dawne dzieje. W zespole rezerw jest też naprawdę dobry trener siłowy, jakiego nie ma nawet pierwsza drużyna, Markus Zeltmiles. Tymczasem w zespole U19 mamy, nie boję się tego stwierdzić, ale wybitnego menedżera, Norberta Elgerta, 64-letniego już, ale te parametry, no jak z bajki. No i na koniec jeszcze profil tego najważniejszego, a więc naszego menedżera, wybranego głosem ludu, ambitny, przebojowy, 48-letni Tomasz Hajto. Szkoda tylko, że nie zgadza się tu liczba meczów dla reprezentacji, bo w rzeczywistości nasz Tomasz zaliczył aż 62 występy dla biało-czerwonych. Jak sam twierdzi, poza językami polskim i niemieckim dogada się swobodnie po angielsku, a w swoim arsenalu ma nawet serbski i chorwacki.
Ale nie ujęliśmy tego tutaj. No dobra, najwyższy czas przejść do meritum, a więc do składu, jakim dysponujemy w Schalke. No niewątpliwie boli brak tych kilku kluczowych zawodników, których niestety po spadku z Bundesligi wypożyczono do innych klubów. Mam tu przede wszystkim na myśli takich piłkarzy jak Ozan Kabak czy Amin Harit, którzy bez wątpienia byliby czołowymi postaciami nawet jak na pierwszą Bundesligę. Skupiamy się jednak na tych, których mamy w zespole. Pierwsze, co uderza, to niewątpliwie wąska kadra pierwszej drużyny. Łącznie 22 piłkarzy, z czego 3 bramkarzy i co gorsza, 2 zawodników z długimi kontuzjami, jak się przekonamy za chwilę. Ogólnie rzecz biorąc, to jest krótki kaszel. Jeśli będą nas omijać szerokim łukiem kontuzje, no to sobie jakoś poradzimy, ale jeśli zacznie nam się sypać skład, wtedy będziemy musieli się ratować juniorami. Bo jeszcze raz tak dla przypomnienia, w tym pierwszym oknie transferowym nie możemy ściągnąć żadnego zawodnika, czy to na wypożyczeniu z wolnego transferu, czy już nie wspominając za gotówkę, której zresztą i tak nie mamy. Okno transferowe jest zamknięte i gramy składem takim, jaki mamy. No a skoro tak, no to kogo tu właściwie mamy? Na początek bramkarz, 32-letni Ralf Fährmann, nasz pierwszy golkiper i niewątpliwie z takimi atrybutami poradziłby sobie i w pierwszej Bundeslidze. Problem z nim jednak jest taki, że zarabia olbrzymie pieniądze, bo prawie 200 tysięcy euro miesięcznie, co w tej opłakanej sytuacji finansowej Schalke stawia go jako jednego z pierwszych do opuszczenia tego okrętu. Rezerwowy golkiper, 36-letni już Austriak Michael Langer, oczywiście atrybuty zdecydowanie słabsze od Fährmanna, no ale też zarabia 43 tysiące, a więc można, można. 24-letni uniwersalny obrońca, bo mogący grać zarówno na środku, jak i po obu bokach defensywy, Timo Becker będzie zdecydowanie zawodnikiem rezerwowym. 24-letni środkowy obrońca bądź defensywny pomocnik Belg Dries Wouters najprawdopodobniej również co najwyżej będzie wykorzystywany w systemie rotacji. Wypożyczony z Manchesteru City Japończyk, a więc mamy tu i samuraja z kraju kwitnącej wiśni, 24-latek, środkowy obrońca i na dzień dzisiejszy to absolutny filar obrony zespołu Schalke. No a przed nami absolutna gwiazda całego zespołu, jak i zresztą całej drugiej Bundesligi. 30-letni środkowy obrońca z Senegalu Salif Sane. Wszystko byłoby pięknie, tyle tylko, że jest kontuzjowany aż do 4 miesięcy. Ale koszmarna jest nie tylko jego kontuzja, ale i ten wysoki, niebotyczny kontrakt prawie 300 tysięcy euro. Jeśli chcemy uzdrowić sytuację finansową w Schalke, to Salif Sane powinien opuścić ten okręt jako pierwszy. Niezwykle obiecujący w realiach Schalke właściwie wielki talent, zaledwie 19-letni środkowy obrońca Malik Thiaw, któremu myślę powinniśmy dawać szansę gry w pierwszym zespole. No i chyba nam wszystkim dobrze znany Marcin Kamiński, niegdyś określany jako wielki talent.
Dziś to już 29-letni zawodnik z zaledwie 7 występami w reprezentacji. Wykorzystywany w rotacji to chyba najlepszy status w zespole dla niego. 24-letni lewy obrońca bądź wahadłowy Holender Thomas Ouwejan. Trudne nazwisko, można język połamać, ale nie zmienia to faktu, że jest naszym absolutnie podstawowym lewym defensorem. Przechodzimy do linii pomocy, a tą otwiera 30-letni reprezentant Islandii, prawdziwy środkowy pomocnik odbierający piłkę. Bez dwóch zdań powinien zagościć w pierwszej jedenastce zespołu. Uniwersalny środkowy pomocnik, 31-letni Dany Laca. I tu ciekawostka, w wersji beta był nie tylko gwiazdą drużyny Schalke, ale i całej drugiej Bundesligi. Teraz wygląda na to, że już nie ma takiego statusu, ale co najgorsze, jest również kontuzjowany, podobnie jak Salif Sane, aż do 4 miesięcy. Młody, bo zaledwie 21-letni, ale niezwykle utalentowany defensywny pomocnik Florian Flick, który spokojnie może zagrać również na środku obrony. To niewątpliwie zawodnik rezerwowy, ale powinniśmy mu dawać jak najwięcej szans gry w pierwszym zespole. 29-letni Austriak, reprezentant swojego kraju, Reinhold Ranft, prawy pomocnik wahadłowy bądź też obrońca, niewątpliwie nasz fundament na prawym boku boiska. Doświadczony 31-letni Niemiec, ale o polsko brzmiącym nazwisku Mark Rzatkowski, to prawy pomocnik, ewentualnie środkowy, ale u nas będzie wykorzystywany tylko w systemie rotacji. Kolejny niezwykle utalentowany w naszym składzie, zaledwie 19-letni skrzydłowy Mehmet Can Aydin i pomimo młodego wieku powinien zagościć w pierwszej jedenastce. Wypożyczony z Eintrachtu Frankfurt młody Urugwajczyk, środkowy pomocnik Rodrigo Salazar. Salazar, zemsta Salazara, no coś było, ale jaką rolę będzie pełnić w naszym zespole? No zobaczymy, czas pokaże. Doświadczony 31-latek, ofensywny pomocnik Dominik Drexler, ustawiony za napastnikiem, powinien odgrywać kluczową rolę w naszym zespole, ale jak będzie, zobaczymy. 28-letni skrzydłowy bądź też od biedy napastnik Marius Bülter powinien z miejsca zadomowić się w pierwszej jedenastce. Takich zawodników po prostu mamy niewielu. Wypożyczony ze Stuttgartu młody Macedończyk, ale już reprezentant swojego kraju. Naprawdę solidne atrybuty i wydaje się, że powinniśmy mieć z niego pociechę. Nasz praktycznie jedyny klasowy napastnik w całym klubie, weteran, 33-letni już Simon Terodde, to właśnie na nim będzie ciążyć odpowiedzialność strzelania większości bramek. No i jego jedyny praktycznie sensowny zmiennik, a więc wypożyczony z Freiburga młody Marvin Pieringer, ale trudno tu oczekiwać jakichś wielu bramek. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem mimo wszystko chyba jednak dość szybką tą analizą pierwszego składu. Jeśli nie, no to rzućmy jeszcze okiem na rezerwy. Wydaje się, że w tej młodzieży drzemie potencjał, ale jak będzie, no to już czas zweryfikuje. Niewątpliwie na wyróżnienie zasługuje tutaj młodziutki 18-letni lewy pomocnik wahadłowy bądź obrońca Kerim Çalhanoğlu. Zapewne to nazwisko gdzieś tam wam świta i tak rzeczywiście potwierdzam, bo to ta rodzina, ten klan Çalhanoğlu, który wydał już w przeszłości utalentowanych zawodników. Rezerwy to jedno, ale w klubie mamy jeszcze zespół 19, a tutaj jeśli spojrzymy, to też znajdziemy kilku zawodników niezwykle obiecujących. Czas jednak pokaże na ile. Tu z kolei wyróżniłbym młodziutkiego 17-latka, Amerykanina z Teksasu, ofensywnego pomocnika Evana Rotundo. Tu mamy również do czynienia z olbrzymim potencjałem. Na ile zostanie wykorzystany i zrealizowany? Zobaczymy. Gdy popatrzymy na dynamikę zespołu, nie ma powodów do radości. Co prawda poparcie dla menedżera jest dobre, zawodnicy z entuzjazmem zapatrują się na przyszłość klubu za kadencji naszego Tomka, ale z całą resztą jest już naprawdę źle. Zgranie zespołu fatalne, no praktycznie gorzej być już nie może. Atmosfera w klubie kiepska. Trzeba sobie powiedzieć jedno, przed naszym Tomkiem mnóstwo pracy. A oto i nasza piramida Hejhopsa, czy tam Cheopsa. A więc hierarchia w naszym zespole. Liderami są Ralf Farman i Danny Laca. Później bardzo wpływowi zawodnicy to Wiktor Palsson, a później już cała reszta. No i w końcu najwyższa pora zapoznać się z prognozami bukmacherskimi na nadchodzący sezon w tej drugiej Bundeslidze. No i jak się okazuje, zarówno nasze Schalke, jak i Werder Brema, a więc dwaj spadkowicze z Bundesligi z ubiegłego sezonu, są faworytami do zwycięstwa w tym sezonie na zapleczu najwyższego szczebla rozgrywkowego w Niemczech. Obie ekipy z kursem 1,53 wyprzedzają kolejne w tej klasyfikacji Hannover Fortuna Düsseldorf i HSV Hamburg. I należy mieć tylko nadzieję, że oby się tylko bukmacherzy nie mylili. W jedenastce marzeń całej drugiej Bundesligi według mediów mamy tym razem dwóch zawodników. Są nimi Ouwejan i Drexler, gdy tymczasem, jeśli dobrze pamiętamy, w wersji beta był to tylko jeden zawodnik, Danny Laca, a więc tu się zmieniło. Werder wtedy miał chyba czterech zawodników, tym razem to tylko dwaj środkowi obrońcy. No dobra, ale jak wiadomo, to jest jedenastka marzeń według mediów, a to chyba nie ma specjalnie co się podniecać. Czas spojrzeć w kalendarz, jak właściwie przedstawia się terminarz naszych spotkań. No i jak się okazuje, nasze zmagania w drugiej Bundeslidze rozpoczynamy z wysokiego C, a mianowicie od meczu, w którym gościć będziemy na własnym stadionie HSV Hamburg, a więc ekipę, która również walczy o awans do Bundesligi. Zapowiada się więc naprawdę ciężki mecz. No a jak sobie poradzimy w tym spotkaniu, jak i w kolejnych, dowiemy się już w następnym odcinku naszej nowej serii, na który już w tym miejscu serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek nie był dla Was zbyt nużący i monotonny, no ale pamiętajmy, trzeba było poruszyć kilka kwestii technicznych, a poza tym sam nasz nowy menedżer Tomasz Hajto musiał poznać zespół, szatnię, klub, no i całą resztę. Na koniec jeszcze gorąco zachęcam Was wszystkich do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, jeśli tylko materiał przypadł do gustu, no i szerokiego komentowania, bo dzięki Wam ten kanał żyje. Zatem do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!